Dobry wieczór. Jesteśmy w trakcie 47. Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Ze mną Margaret, piosenkarka i debiutująca tak naprawdę aktorka w filmie Zadra. Witam cię serdecznie, Margaret. Powiedz mi, jakie emocje ci towarzyszą przed premierą?
No, ogromna ekscytacja. Trochę też taka jestem, że tak się wstydzę. I wiesz, jak na przykład nieraz dzieci oglądają jakiś film i się strasznie boją, nie? I tak, to tak wyobrażam sobie siebie podczas tego seansu, żeby robić tak. To już? To już? <laughs> Nie, trochę jestem, faktycznie mnie tak to onieśmiela, no bo to jest jakby nowa rola dla mnie i nie czuję się jeszcze w niej jakoś bardzo tak pewnie. No i fajnie.
No właśnie, nawiązując, że to jest twoja nowa rola, w porównaniu do tego, bo wcielasz się też w rolę w teledyskach. Czy potraktowałaś to jako podobną pracę, czy zupełnie coś innego, nowego? Ciężko było ci wejść w rolę aktorki tak naprawdę, filmowej?
Zupełnie inna rzecz niż teledyski, no bo w teledyskach faktycznie trochę gram, ale trochę gram w sumie cały czas siebie i to jest gdzieś postać taka, z którą się znam, <laughs> z którą się znam, lubię, jakby, która gdzieś tam towarzyszy mi przez całe życie i jednak cały czas w muzyce to jest to wracanie do siebie, nie? To są w ogóle takie dwie różne rzeczy pomiędzy muzyką a filmem, że my w muzyce jak najbardziej chcemy pokazać siebie, no a w filmie nie pokazujemy siebie, tylko jakby odgrywamy kogoś i to było dla mnie takie najtrudniejsze, aczkolwiek wydaje mi się, że ta moja rola też jest bliska po prostu bardzo mnie, tego jaka ja jestem, bo ja nie jestem jakąś świetną aktorką i tak o, no. <laughs>
A jak myślisz, czy polska publiczność jest gotowa na taki polski film muzyczny hip-hopowy? Bo jeszcze takiego nie było.
Czy jest gotowa? Nie wiem, ale bardzo zachęcam Państwa, żeby dać temu filmowi szansę, bo naprawdę myślę, że to też jest coś bardzo świeżego i muzycznie fajnie jest to opowiedziane, dużo jest takich mini teledysków, chociaż nie wiem, czy mogę to zdradzać. Chyba mogę już. Więc naprawdę zachęcam do wyrobienia swojego zdania na ten temat.
A powiedz, komu byś zadedykowała ten film? Dziewczynom, chłopakom, nastolatkom, młodzieżom, osobom dorosłym?
Wiesz co, myślę, że to jest film targetowany do młodych ludzi, do ludzi, którzy muzyki rapu słuchają.
Myślę, że po prostu do młodych ludzi, myślę, że też dla kobiet, które jakby gdzieś tam starają się stawiać swoje pierwsze kroki, czy w muzyce, czy w ogóle w jakiejkolwiek branży sobie tam wymarzą. Myślę, że to jest taki film, który bardzo mocno gdzieś tam dodaje takiego wiatru w skrzydła? Wiatru w żagle? W żagle, w żagle, w żagle, okej. <laughs>
A jak ci się grało u boku Magdaleny Wieczorek, głównej bohaterki?
O Jezu, świetnie, Magda jest ekstra. Bardzo też mi pomogła w graniu i w ogóle w takim... Zresztą my obydwie byłyśmy zestresowane sobą nawzajem, no bo Magda się trochę wstydziła przede mną śpiewać, ja trochę przed nią grać, no i tak się wstydziłyśmy obydwie <laughs> siebie na początku, ale bardzo mi pomogła po prostu w jakiejś takiej atmosferze wokół siebie podczas sceny, że naprawdę czułam się dobrze.
A powiedz mi, czy po tym debiucie na wielkim ekranie zostajesz na scenie, czy będziesz próbować dalej w filmie, może właśnie jako główna bohaterka?
No, zapraszam, zapraszam. <laughs> Nie, no i muszę przyznać, że bardzo mi się spodobała ta przygoda i podchodzę do niej oczywiście z dużą pokorą, bo tak jak wspominałam, nie mam jakby fachu, ale jako przygoda jest to super fajne, odświeżające. I też inspirujące dla mnie w kwestii takiej muzycznej, nie? No bo im więcej się jakichś takich nowych zajawek gdzieś tam robi, czy się wkręca w nowe rzeczy, to też bardzo fajnie później się odzwierciedla w muzyce.
A powiedz mi, może nam w sumie, czy zdradzisz nam, co tak pchnęło cię, żeby wziąć tą rolę?
Co mnie pchnęło? Wiesz co? Ja w sumie nie chciałam tego robić, bo się obawiałam tego, w sensie obawiałam się jakby tego, czy ja potrafię robić takie rzeczy, czy w ogóle po co i po co to robić ludziom. <laughs> Bardzo... I Grzesiek w sumie był tą osobą, która, reżyser, który mnie namówił do tego, bo właśnie przez te nasze długie rozmowy, przez to, że on mi dał taką dużą wolność też, więc no, to było spoko. W ogóle naprawdę super ekipa. Chciałam pozdrowić i uściski ślę, było super.
Czy jeszcze będzie jakaś produkcja filmowa, czy już nie?
Nie wiem, ale znając kosmos, to tak. <laughs>
Czyli nie mówisz nie, a pożyjemy, zobaczymy. Okej, ja ci bardzo chciałam podziękować za wspaniały wywiad, za to, że nam zdradziłaś przedsmak Zadry. Zapraszamy serdecznie do obejrzenia tego filmu, którego premiera będzie
6 stycznia 2023.
Serdecznie zapraszamy i dziękujemy za wspaniałą rozmowę. Do widzenia.